Cześć, witam Was w ostatnim odcinku na kanale. W tym roku rzecz jasna, hehehe. Dzisiaj, jak już zresztą wiecie, no i po części się domyślacie, mamy Sylwester, ostatni dzień w roku 2020, więc postanowiłem zrobić takie aktualizację stanów hodowli, bo przez ten tydzień, który minął od ostatniego publikowania filmiku związanego z hodowlą królików, nieco się tutaj zmieniło i akurat pomyślałem, że w ten ostatni dzień w roku mogę Wam coś na ten temat opowiedzieć. Jak widzę, samczyk nie zjadał sianka, tak teraz wyrzucił wszystko na podłogę i potem depcze, a później co? Zjesz takie zasikane, no widzisz? Na co masz ten paśnik? No ale pewnie i u Was też się tak zdarza. To może przejdźmy do dalszej części hodowli. Albo w sumie jak już jesteśmy tutaj przy samcu, to sobie spróbujemy dopuścić kolejne samiczki. Właśnie jeden z widzów pisał coś o tej samiczce. Ja również miałem ją na myśli, żeby ją próbować dopuścić. No i właśnie teraz zobaczymy, ostatnio nie dała się pokryć samczykowi. Teraz jak widzimy też ucieka. Ale na razie samiec nie jest zainteresowany z tego co widzę. Zjada to sianko, co wcześniej wyrzucił na podłogę. Widzisz? Oj, proszę bardzo. Pięknie, samiczka pokryta. Widzieliście? Wydawało się na to, że nie zostanie pokryta przez samczyka, uciekała od niego. A tutaj proszę, jeszcze poczekałem chwilkę i samczyk ją ładnie pokrył. To teraz pasowałoby jeszcze, żeby pokrył tak 2-3 razy. To ja sobie tutaj poczekam, albo przejdziemy do kolejnej kwestii. I fajnie by było, gdyby ją pokrył tutaj ponownie. To ja może przejdę tutaj. Jak widzicie, ostatnio to był taki piękny biały samczyk. Teraz już go nie ma. Właśnie wczoraj jeden z widzów go ode mnie kupił. Także pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, dziękuję. Życzę, no oczywiście, niech tam się sprawdza w swojej roli. I jak widzicie, tutaj ciemno w tej komorze, bo tam na końcu siedzi czarna samiczka. Również ją dopuściłem do samczyka, tylko że pokrył ją raz i więcej od niego już uciekała i nie dała się mu pokryć. Ostatnio jak robiłem kontrolne dopuszczenie po tygodniu, również nie dała się samczykowi pokryć. No to ją tutaj oddzieliłem, no bo nie wiadomo, zobaczymy jak to wyjdzie.
Może się wykoci, może nie. W sumie nieraz już tak było u mnie w hodowli, że samczyk tylko raz pokrył samiczkę i był wykot. Także może będzie i w tym przypadku podobnie. Przejdźmy może do komory obok. Jak wiecie, tutaj mamy samiczkę, która jest od kolegi przywieziona do pokrycia. Tak jak mówiłem, samczyk ją już kiedyś pokrył kilkakrotnie. Lecz w niedzielę zrobiłem kontrolne dopuszczenie i co się okazało, że dała się pokryć samczykowi ponownie. 3 razy chyba. Także od niedzieli będzie teraz ten czas liczony lub będą dwa terminy, może się wykocić w pierwszym bądź drugim, ale tutaj teraz, wczoraj, w środę, jak próbowałem ją do samczyka dopuszczać, to już tak uciekała od niego, atakowała, jakby była pokryta, a w niedzielę tak nie robiła, tylko po prostu uniosła ogon do góry i dała się pokryć. Także już jest na pewno przez samczyka pokryta, samiczka będzie miała wykot w przyszłym roku i zadzwonię po kolegę, żeby sobie ją dzisiaj odebrał, także później podjedzie i sobie ją weźmie, to zwolni się jedna komora, będzie można coś tam rozdzielić z królików w hodowli, żeby nie siedziały razem, tak jak i rozdzieliłem sobie tutaj obok samiczkę, żeby miała dogodne miejsce do wykotu, ale pasowałoby ją przełożyć do tej komory, bo one są nieco większe. Z tego co widziałem przed chwilą, samczyk pokrył drugi raz tę samiczkę, także teraz jeszcze poczekamy na jedno pokrycie. I co by tutaj o hodowli królików dodać? Ich liczba się zmieniła. Po tym jak jednego samczyka sprzedałem, również był kolejny wykot i z poprzednich wykotów odpadł jeden młody, więc mamy w tym momencie 41 królików w hodowli. To zaraz przejdę do gniazd i tam opowiem co i jak, może pokażę wam, jak sytuacja się prezentuje. Zobaczymy sobie madagaskarowego. Również w tym nowym wykocie jest taki jeden madagaskarowy. I co? I mamy jeszcze dwie samiczki, które mają się kocić. Jedna miała termin tak na dzisiaj. Widzę, że już gniazdo przygotowała. To zaraz do niej przejdziemy. Jeszcze tutaj chwilę postoję, poczekam, jak sytuacja będzie wyglądała tutaj z tą samiczką, nie? No już dwa razy samczyk ją pokrył, zobaczę jeszcze trzeci raz i pójdę tam sprawdzać gniazdo, a po sprawdzeniu, jeśli jej nie pokryję ponownie, no to sobie ją stąd wyciągniemy. Więc za moment do was wracam. Więc samczyk tam pokrył jeszcze ponownie samiczkę. Także sobie niech chwilę posiedzą razem, a my tutaj przejdziemy do tego wykotu. Młody dzisiaj kończył chyba Tydzień, tak. Albo i lekko ponad. Ale w sumie już oczy otwierają? Jak to było? W święta się wykociła samiczka. To dzisiaj będzie około tygodnia. Już tak ładnie się pokryły sierścią. Proszę bardzo, widzicie? Jakie piękne kolory. No, w szczególności ty, ziomeczku. O, tutaj o ciebie wszyscy się zabiegają. Proszę bardzo, jaki ładny jesteś. Co ty tutaj taki mokry? Jest coś tam, jakaś niespodzianka, ale pulchniutkie, najedzone. Ile was tutaj było? Mamy 2, 3, no nie wchodź, nie wchodź. 4, 5, 6 i 7. Także tyle, ile powinno być, bo jeden młody padł, ten najmniejszy, o którym rozmawialiśmy kiedyś. Więc tutaj mamy 7, o widzę, że już oczy powoli otwierane. No także wędrujcie tam z powrotem do gniazda, na pewno traficie. Jak widzicie, tutaj w miarę sytuacja ładnie się prezentuje, także jestem zadowolony. Młodych było 9, mamy 7, jak widzicie. Fajnie, fajnie. Tutaj samiczka o nie dba. Widziałem, że jak jest chłodniej, to ich tutaj bardziej przykrywa. Jest nagarnywane tutaj, nie? Młode też tam się układają, jak im potrzebuje, ale samiczka też im pomaga. Z tego co widzę, również sianko jest tutaj wyciągnięte. Nie wiem, o co chodzi, ale coraz więcej królików wyciąga to siano na podłogę. Chyba coś jest na rzeczy. O, dobra, mamy już. A ty co? Dasz nam młode jakieś ładne, czy nie? Bo znowu coś tutaj szaleje. Po komorze ściółka przegrzebana. Atakuje rękę, jak się próbuje ją nakarmić. Tutaj miałem samiczkę odłożoną, to sobie ją z powrotem włożymy do komory. Nie denerwuj się, zaraz dostaniesz marchewki trochę. Zboże, jak tam zboże? Też trzeba będzie dosypać. A wy tutaj? Co wy tu macie? Te młode mają ile? 3 tygodnie? 3,5. Ale już jak widzicie sobie spacerują po całej komorze. Ładne kuleczki. Samiczka nie denerwuje się bardzo, ale również sianko jest wyciągnięte. Także nie wiem co jest. Tutaj ty najodważniejszy jesteś, tak? Wyszedłeś się pokazać. Jak i reszta teraz na spokojnie. A musicie się ze mną zapoznać. O, ty tutaj oczko masz zaklejone, później ci pomożemy. Jak widzicie, wszystkie ciemne kuleczki. Tutaj jedna jest jaśniejsza, ale wszystkie bardzo ładne, słodziutkie króliczki.
Kurczę, co się stało, że tak wszystkie dzisiaj do mnie przyszłyście? Przecież nic wam nie mam, wczoraj dostaliście marchewki, zaraz wam przyniosę. Już zamykam teraz zabierać główki. Także jak widzicie, tutaj mamy 6 młodych. O, już schowały się. Wszystko jest z nimi dobrze, w porządku. I jak widzicie, tutaj mamy dwa wiednie, no samiczkę barana, która tu nam ostatnio zrobiła niespodziankę i czekamy na jej wykot. Również tutaj mamy samiczkę, która miała termin wykotu na ostatniego grudnia, czyli dzisiaj. I już wam tu pokazuję. Coś tam zbiera, jak widzimy. Wcześniej widziałem, że było narwane puchu. I co? I pod drzwiczkami już jednego młodego znalazłem. Martwego, musiałem go stąd zabrać. Ale nie wydaje mi się, że miała tylko jednego. Gniazdo ładnie przygotowane, a ten młody tutaj, tak jak ostatnio z pierwszym wykotem w hodowli, leżał pod drzwiczkami. Myślę, że to nie wszystko. Ładnie gniazdo tam przygotowuje w kącie. Jest narwane sporo puchu, również siano, jak widzicie, jest wzięte do gry, dozbierane. Więc liczymy na to, że ładnie się samiczka wykoci. Po nowym roku dopiero będziecie wiedzieli co i jak. Ale coś tam nakryła, jest sporo wszystkiego, także powinna sobie poradzić. Nie denerwuj się, nie masz czym. I tutaj się samiczka wykociła. I właśnie się pomyliłem, bo to ona się wykociła tydzień temu w czwartek. A te na górze to one ma już około 2 tygodni. Właśnie dlatego tak ładnie się pokryły sierścią. A ty, samiczko, musimy cię stąd wyciągnąć, bo inaczej nie dasz nam tutaj nic sprawdzić, bo się trochę ona denerwuje, jak tutaj ktoś coś próbuje robić. I właśnie trzeba zobaczyć, czy karmi te młode, czy nie. Ale jak widzicie, puchu jest narwane sporo, gniazdo było ładnie budowane przez nią, słomy dużo użyła. Także nawet wykotnika jej tutaj nie wkładałem, zostawiłem sobie dla tej samiczki barana francuskiego. Jej włożymy ten wykotnik, a ciebie zaraz stąd wyciągamy i zobaczymy, czy tam wszystko w porządku jest z młodymi. Powinno być 6, tak? Z tego co pamiętam po ostatnim sprawdzaniu, ale dokładnie jeszcze zaraz się dowiemy. Także jak widzicie, tutaj mamy puchu napakowane, ale młode są, proszę bardzo. Widać, widać. Są jak najbardziej ładne króliczki. Odłożymy sobie to na bok i trzeba was wyciągnąć, żeby zobaczyć, co tam w gnieździe słychać. Mamy tutaj jednego młodego.
Proszę bardzo, drugi też taki jaśniutki. Tu mamy 4. I co? I piąty. I szósty jest, ale nie będę go już wyciągał. Włożymy te pozostałe. Mamy 2, 3, 4. Ten nieco mniejszy, ale też wszystkie są nakarmione. Także samiczka dba. My już tutaj was zostawiamy. Nakryjemy was, bo puchu sporo tutaj samiczka przygotowała. Gniazdo konkretnie zbudowane. Także na razie ładnie, ładnie sytuacja wygląda. Z wykotem no tak było różnie, bo część młodych była w gnieździe, część była obok. Ale akurat wróciłem do domu, przyszedłem tutaj zobaczyć co i jak. I te młode włożyłem z powrotem do gniazda, także na razie jest wszystko w porządku. I co? Młode mają te właśnie chyba już około tygodnia. Zaczynają ładnie wyglądać, także z wykotem jest wszystko w porządku. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się dalej prezentowała i oby była jak najlepsza. To co? My już wychodzimy z komory. Oczywiście nie zawsze tak wygodnie się da to wszystko zrobić. Sytuacja została powoli. Oczywiście kamera musiała się wyłączyć, bo jak żeby inaczej. Sytuację wam zaprezentowałem, jak to wszystko wygląda. I samiczka to coś się denerwuje za bardzo. Ale już jesteś tutaj z młodymi. Zaraz dostaniesz marcheweczki, jak tam zboże jeszcze jest. Także może później. Przedstawiłem wam wszystkie wykoty, jak ta sytuacja się prezentuje. Te młode właśnie chyba kończą 2 tygodnie, dlatego już są pokryte sierścią i otwierają oczy, ale się pomyliłem z datą wykotu. No nie da się wszystkiego spamiętać, dlatego sobie dużo informacji zapisuję, a akurat nie patrzyłem do notesu, jak to wygląda. Oczywiście mamy już dwie samiczki jeszcze pokryte. Tutaj sobie ją właśnie odłożymy. Od samczyka pokryję ją przy mnie trzykrotnie. Później liczymy na to, że jeszcze raz na pewno. A jak nie, to te 3 razy na pewno powinny wystarczyć. Ona sobie będzie siedziała tutaj. Tu mamy samczyka i tutaj też. Ale może jeszcze jakąś samiczkę stąd sobie do niego dopuścimy. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, także wam tutaj mówię. Tu na pewno muszę rozdzielić, bo mamy te 3 króliki. Za dużo ich jest tutaj i najmniejszego stąd wyciągniemy. Tutaj też ładna królica. Jakby to była ona, to można by było spróbować ją dopuścić do samca. To dość spora, ale sianko wyciągnięte z paśnika, no co wy to? Nie znajdziecie nic lepszego po wyciągnięciu. Będzie cały czas to samo. Chowaj głowę, samiec.
Także co, ty dzisiaj stąd pojedziesz. Ty tutaj już sobie siedzisz w nowej komorze. I jak widzicie, już trochę się nabrudziło, słoma leci z tych drzwiczek. Ostatnio dawałem również do komór słomę, bo by było trochę chłodniej, też się tutaj nabrudziło. A jeszcze nie pozamiatałem, bo padał deszcz. Jest wszystko tutaj namoczone, nabłocone. To na razie nie będę tego dotykał. Zaraz króliki nakarmimy, bo oczywiście, jak wiecie, dzisiaj jest Sylwester. Koguty pieją, bo jest wczesna pora poranna. Chciałem ten odcineczek nagrać dla was dość wcześnie, widzicie, mgła. Dość wcześnie, żeby go zaraz zmontować, przesłać na YouTube, żebyście mogli oglądać. Jeszcze w ten ostatni dzień roku, przed Sylwestrem, no imprezą sylwestrową, bo Sylwester jest dzisiaj, ogólnie cały dzień. Proszę bardzo, jak sobie tutaj wychodzą. I co, i w karmidle już siedzą. Próbuję jakieś tam zboże zajadać, także bardzo dobrze. Za jakiś czas będzie można je oddzielać. Więc z mojej strony to było na tyle. Życzeń już moc wam przekazałem na transmisjach, na filmikach, na wpisach. Także oby dla was ten rok 21 był o wiele lepszy niż 20. I w hodowlach, żeby było w porządku. Wykoty udane. Jakieś drobne ubytki zdarzają się, także nie ma co się przy nich załamywać. To jest naturalna kolej rzeczy, ale żeby było jak najlepiej i bez większych przygód w waszych hodowlach. Tego wam życzę. A ja ze swojej strony chciałbym życzyć sobie, jeśli ktoś jest zainteresowany, a jeszcze nie wie, to zapraszam na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. W grudniu tam codziennie wstawiałem zdjęcia, posty dotyczące moich hodowli i nie tylko, więc zapraszam sobie do zaobserwowania, link w opisie. I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, cześć!